Prostokątnego, delikatnego w środku oraz bez konserwantów. I dlatego mamy go lubią, bo Kinder Pingui to pyszny batonik z delikatnym biszkoptem, mlecznym nadzieniem i chrupiącą czekoladą. Bez konserwantów i barwników. I dzieci go uwielbiają. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Cztery ziarna uprażone w smakowitą powpadały i czekały. Mama różdżką zamachała, kromkę w mig wyczarowała. Smakowita cztery ziarna. Ten smak budzi wdzięczność.
Oto Ksylożel, a oto zakatarzony. Ksylożel szybko wygrywa z katarem. Jedyny taki lek w Polsce. Numer 1 na katar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Odkryj magię oczekiwania na święta.
Bolące zatoki, zapchany nos? Zdarza się. Wiedziałam, że są zestawy do płukania, ale miałam obawy, że to trudne, że boli. Wreszcie kupiłam Irigasin, bo tyle dobrego słyszałam o jego skuteczności. Niepotrzebnie się bałam. Rozpuszczam saszetkę Irigasin w butelce i tyle. Irigasin oczyszcza nos i zatoki bardzo dokładnie. Ulga przychodzi natychmiast. A samo płukanie? Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Dlaczego objawy cery trądzikowej u osób dorosłych mogą nasilać się po zjedzeniu czegoś ostrego? Na skutek stresu lub w drugiej fazie cyklu. Wszystko to może wpływać na hormony zwiększające produkcję łoju. Warto więc sięgnąć po tabletki Visaxinum D, które przyczyniają się do naturalnej regulacji aktywności hormonalnej i do utrzymania zdrowej cery. Suplement diety Visaxinum D pozwoli nie myśleć o cerze trądzikowej. Visaxinum D. Dorosłe rozwiązanie na cerę trądzikową.
Czasem nawet Fin chce wakacji od świąt. Dlatego, gdy w Euroloan udzielą Ci pożyczki po fińsku z limitem odnawialnym, możesz korzystać z części lub całej kwoty. A gdy spłacisz minimum, limit odnowi się i znów będziesz mieć środki. Pożycz dziś, zacznij spłacać za 100 dni. Euroloan.
Mężczyzna, który ma wszystko. Nadgryzione przez ząb czasu, chyba. Dostaniesz szczoteczkę Oral-B Pro 750 za niecałe 100 zł. Z Allegro Smart za 8,99 miesięcznie nie płacisz za przesyłkę. Sprawdź szczegóły w regulaminie usługi.
Kaufland, oficjalny sklep Świętego Mikołaja, prezentuje filety śledziowe a la Matias w cenie złoty 9 za 100 gramów i margarynę smakowita za jedyne 2,49. Kaufland, na dobre święta.